Następne mamy w dziale analizy dobór produktów. Dobór produktów, tak jak Państwu mówiłam, może być z poziomu multitestu, albo jeżeli zrobiliśmy osobno testowanie na dobór produktów. W moim przypadku to jest multitest i proszę zobaczyć, wszystkie produkty są podzielone na trzy grupy. Pozytywne, neutralne i negatywne. I jak Państwo widzicie, wszystko to jest wypisane. Również my możemy sobie to później wydrukować w dziale raportów, stąd nie musicie Państwo sobie tego nic wypisywać, wszystko dostaniecie to, żeby można byłoby to wydrukować. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na pojęcia. Czasami jest tak, że dany produkt jest w rubryce na przykład neutralnej i tak samo negatywny, albo pozytywny i negatywny. Wywołuje to dość dużo pytań i pytając u producenta dowiedziałam się, że bardzo ważną rzeczą jest, jak to oddziaływuje na nasz organizm. To jest na przykład to samo mięso w postaci gotowanej może być pozytywnym produktem, w postaci smażonej może być negatywnym produktem albo neutralnym. I tak należy rozpatrywać każdy produkt. Na przykład osoby, które nie jedzą cukru, a pojawi się w rubryce pozytywne produkty, które na przykład zawierają dużą ilość cukru, które wskazują, że na przykład potrzebuje ktoś bitej śmietany, kremówek czy takich ciast, to to oznacza, że dany organizm potrzebuje węglowodanów, potrzebuje dodatkowo tłuszczy i niekoniecznie należy od razu kupować kremówki albo stosować, kupować i jeść słodycze, tylko zaspokajać zapotrzebowanie organizmu na określone cukry, które też są potrzebne dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Proszę mieć to na uwadze i w ten sposób odczytywać dane testowanie.